To innowacyjna instalacja do usuwania dwutlenku węgla ze spalin. Grupa Tauron wydała na jej stworzenie niemal 9 milionów złotych. Technologia ma pomóc w minimalizacji emisji CO2 do atmosfery.
Jesteśmy świadkami finału współpracy, która rozpoczęła się kilka lat temu między firmą, między przemysłem, a między środowiskiem naukowym.
Projekt badawczy prowadzony jest przy współpracy Instytutu Chemicznej Przeróbki Węgla i wsparciu Narodowego Centrum Badań i Rozwoju. Unikatowe, mobilne rozwiązanie w systemie zabudowy kontenerowej pozwala na zastosowanie jej w różnych obiektach.
To jest instalacja do testowania nowych rozwiązań efektywnych do usuwania CO2, żeby nie było tak dużej straty sprawności. To jest również symulator treningowy dla inżynierów i techników w elektrowniach. Coś, co jest rzeczywistym obiektem, można nim kręcić, zobaczyć, jak się to sprawuje.
Kontenery już trafiły do elektrowni Łaziska.
Gdzie przeprowadzone będą właśnie w najbliższym okresie, w najbliższym roku badania procesu usuwania CO2 ze spalin.
Do tej pory ta technologia nie jest stosowana nigdzie na skalę przemysłową. Ciekawostka to fakt, że w projekcie badawczym Tauronu wykorzystano jedynie doświadczenia i wiedzę zdobytą w naszym kraju.
W grupie Tauron dzisiaj produkujemy energię elektryczną w 90% z węgla kamiennego. Strategia grupy zakłada dywersyfikację, przechodzenie na również inne paliwa, nie tylko węgiel kamienny, ale musimy mieć świadomość i my ją mamy, że przez jeszcze wiele, wiele lat, wiele dziesiątków lat, węgiel będzie jednym z kluczowych paliw.
Instalacja, którą dopiero zaprezentowano, ma pomóc w uzyskaniu efektu ekologicznego i zmniejszeniu szkodliwości elektrowni konwencjonalnych dla środowiska naturalnego. Badania, które dopiero teraz się rozpoczną, mają ułatwić wdrożenie instalacji na skalę przemysłową.